Dzień dobry, dzisiaj um, film o ranach. E, o ranach, które wszyscy ludzie mają, tylko w różnym zakresie. I to jest pięć ran. Te ojcowskie i matczyne rany e, można e, jakby włożyć do takich pięciu głównych ran. To jest rana odrzucenia, rana porzucenia, e, rana upokorzenia, rana zdrady i rana niesprawiedliwości. To jest pięć ran, e, które, uwaga, te pięć ran powstaje we wczesnym dzieciństwie. Od momentu urodzenia tak naprawdę do szóstego roku życia. E, I te rany są z, z rodzicem tej samej płci, albo z mamą, albo z tatą. Niektóre są z rodzicem właśnie przeciwnej płci lub z opiekunem, który wtedy pełnił jakby no, funkcję tego rodzica, jeżeli rodzica nie było, czy, czy opiekował się, tak? I to jest te pięć ran tylko powstaje we wczesnym dzieciństwie. Ale one mogą się ciągnąć z rodu, e, dlatego że e, jakby nasi rodzice mają te same rany, co my. E, I teraz e, my przychodząc na ziemię już mamy zaplanowane, wybierając sobie takich rodziców, że dusza już sobie ustaliła, że my przyjdziemy do takiej rodziny, że ty przyjdziesz, żeby poradzić sobie z raną odrzucenia, z raną upokorzenia. Czyli jak sobie z taką raną poradzić? No będziesz upokarzany, będziesz odrzucany, tak? I to jest takie jakby takie koło rozwoju, że najpierw rodzisz się i jesteś sobą, jesteś czysty, potem to, że chcesz być sobą, jest nieakceptowane przez rodziców, przez opiekunów, jakby wszyscy chcą cię zmieniać, ty płaczesz i to jest te, taki drugi krok, to że ty się orientujesz, że to, jak ty chcesz robić jako dziecko, nie jest akceptowane, tak? I masz przeciw temu opór, czyli tak jak dzieci krzyczą, e, e, no reagują ciałem w jakiś sposób, tak? Płaczą, bo mają w sobie niezgodę. E, chcą na przykład śpiewać, a mama mówi cicho bądź, bo tu jesteś na przykład w kościele, tak? I nie można. E, na przykład coś takiego, no ale e, No generalnie wiadomo, jak to jest, tak? Że rodzic blokuje, żeby dziecko było grzeczne. To nie może krzyczeć, nie może płakać, nie może się najlepiej odzywać, bo powie coś głupiego, tak? Chodzi o to, że ty czy chcesz, czy nie chcesz, każdy z nas ma w sobie jakieś rany. Nawet jeśli pozornie udajesz, że, że ich nie masz, czyli jakby drugi etap to jest to, że dziecko się buntuje i e, widzi, że nie może być sobą, ale potem, jak już to trwa długo, to trzymanie go w tym, że, że, że nie może tak żyć jak chce, nie może tak robić jak chce, no to ono się poddaje. I tworzy sobie iluzję, żeby przetrwać, tworzy sobie maskę, tworzy sobie coś sztucznego, no bo skoro nie może być sobą, to musi wytworzyć coś, co jest akceptowane przez rodziców, przez otoczenie, przez szkołę, tak? I niestety żyje w tej masce bardzo długo, tak żeby w ogóle nie, nie doświadczać tego braku akceptacji, tego bólu ciągle, tak? Tego lęku, że jak jest sobą, to zostanie ukarany albo odrzucony. Mama go na przykład zamknie w pokoju samego, będzie doświadczał rozłąki, samotności, albo dostanie w pupę, albo zostanie okrzyczany, odepchnięty, karany milczeniem i tak dalej. Czyli dziecko, żeby tego nie przeżywać, tego bólu, tworzy sobie maskę i zakłada tą maskę z lęku przed doświadczaniem tych trudnych emocji. I teraz każda rana ma jakby inną maskę, tak? Czyli inną postawę, inną charakterystykę. Ja będę szkolić z tych ran, będę robić kursy, właściwie lada chwila, więc tam będę wyjaśniać to dokładniej. I kształt nawet naszego ciała, czy sposób zachowania, mówienia, a nawet zawód, czy wygląd świadczy o tym, jaką mamy ranę. Charakterystykę tych ran też będę tam mówić. Natomiast mm, warto je poznać, dlatego że jak ty rozpoznasz swoje rany, czyli rozpoznasz mechanizmy, które sterują twoim życiem, twoimi zachowaniami, to ty zaczniesz żyć na innym poziomie. Jakby rozpracujesz te swoje schematy. To też nie jest tak, że no oczywiście te rany są, wiążą się z traumami. To jest inna bajka. E, to jest inną jakby robotę trzeba zrobić jeszcze z traumami. Natomiast e, sama świadomość tego, że ty rozpoznasz, jaką ty masz ranę po swoim wyglądzie, po sposobie zachowania, po charakterze, Po mówieniu niektórych określonych słów często, tak? Na przykład inną ranę ma osoba, która jest chuda, e, która ma problemy na przykład z żołądkiem, a inną ranę ma e, osoba, która, e, która ma, która jest otyła, e, inną ranę ma e, każda budowa ciała, e, więc e, charakter, więc to są tak, że na przykład tak, rana odrzucenia to ma maskę uciekający, czyli wtedy uciekasz, żeby nie zostać odrzucanym. I to się pokazuje w relacjach, czyli singielki, które próbują wchodzić w relacje i im się te relacje nie udają, bo one same prowokują właśnie te, e, tych partnerów do rozstania i często jest tak, że same pierwsze kończą relacje, boją się tego odrzucenia, czyli jak poczują, że coś już nie gra, to robią wszystko, znaczy to podświadomość działa automatem, że dzieją się takie rzeczy, które prowadzą do rozstania. I osoba z raną odrzucenia woli jakby sama zadecydować o tym, żeby nie cierpieć za bardzo, tak? Ale ucieka, czyli nie stworzy nic trwałego, nic stałego. I rana odrzucenia jest z rodzicem tej samej płci, e, czyli na przykład córka ma z matką, tak? Syn ma z tatą. E, I to powstało w bardzo wczesnym w dzieciństwie, jak się ma rok czy dwa lata, tak? E, potem jest, tak szybko przejdę przez te rany. Ja charakterystykę każdej z tych ran też dam w rolce, żebyście się zapoznali, żeby, zoba- żebyś, żeby zobaczyć, że faktycznie każdy z nas ma w różnym stopniu każdą z tych ran. I jedna zazwyczaj jest dominująca. Ja mam na przykład radę zdrady, rany zdrady, czyli na przykład, że zawiódł mnie i to jest rodzicem płci przeciwnej, czyli że w wieku około czterech lat zostałam e, zawiedziona. Mój tata był wobec mnie nielojalny. Na przykład <clears throat> wstawił się za bratem, a mnie odrzucił, tak? Powiedział, że ja tu nie mam na przykład racji, albo mnie gdzieś nie zabrał i ja już byłam zdradzona, tak? Że czułam, że jestem przez tatę zdradzona. Czy mnie okłamał, nie dotrzymał słowa, tak? Obiecywał na przykład, że mnie gdzieś zabierze, a potem mnie nie zabrał, tak? I ja doświadczyłam rady, rany zdrady. I wtedy również w wieku około czterech lat, między dwa a cztery, czy nawet do sześciu, tworzy się ta seksualność, ta energia seksualna. I teraz też powstaje ten kompleks Edypa, to też będę o tym mówić później, jak to powstaje i, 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 i jak to psuje życie później. I kobietom, i mężczyznom. Czyli to jest z rodzicem płci przeciwnej, czyli kobieta ma z tatą ten kompleks Edypa, a chłopczyk ma z mamą. I tak naprawdę to bardzo psuje, tak? Psuje relacje. I to działa w podświadomości, to jest nieuświadomione. I na przykład rana upokorzenia, a każde, każdy w dzieciństwie był w jakiś sposób upokorzony. Każdy bezwzględnie ma jakieś głupie doświadczenia, wspomnienia z kupą, że się, nie wiem, nie zdążył załatwić jako dziecko, że było wstyd, że był upokorzony, że był odrzucony. Do tego stopnia, że raz nawet miałam klientkę, której mama założyła majtki z kupą na głowę, tak? Więc dziecko doznaje upokorzenia w, ró- w, w różnych sytuacjach. To, to jest tylko jeden aspekt, ale upokorzenie to jest z opiekunami i z, z, z rodzicem najczęściej, który, się, który ciebie wychowuje. I tu jest masochista, maska to jest masochista. I teraz też to się, to się cechuje określonym kształtem ciała, określonymi zachowaniami. No i generalnie też, no jak masz rany upokorzenia, no to chcesz, żeby in, upokarzasz innych. Tu jest, ja bym tu wsadziła do tego też osobowości narcystyczne i bierne agresywne do tej rany upokorzenia. Czyli tak były bardzo w dzieciństwie upokarzane, że teraz potrzebują się odgrywać, tak? Żeby czuć, że ktoś inny też jest upokarzany. I to idzie automatem. Jest jeszcze rana niesprawiedliwości, wtedy ludzie są surowi, to jest maska surowego. I jeszcze jest rana odrzucenia, czyli przez rodzica tej samej płci, czyli jest pięć takich głównych ran. I to wszystko dotyczy tylko wczesnego dzieciństwa, tak? To wszystko dotyczy tylko wczesnego dzieciństwa. I jak rozpoznasz, tak jak już mówię, zapraszam Cię do subskrypcji, bo będę dawać takie filmiki o każdej z tych ran, takie rolki krótkie, które Cię będą stopniowo wtajemniczać w każdą z tych ran.
bo warto, warto poznać, też nie tylko dla siebie, ale na przykład zobaczyć, czemu twój partner się tak zachowuje, czemu twoje dziecko albo ktoś w pracy, bo łatwiej ci będzie wtedy żyć, tak? Jak rozpoznasz w swoim otoczeniu, kto ma jaką ranę. Łatwiej ci się będzie z taką osobą komunikować, bo ty go zobaczysz jakby na głębszym poziomie, tak? Będziesz widzieć, z czego to wynika, z czego wynika ta jego postawa, to zachowanie, ten wygląd, te, te słowa, których używa. No więc bardzo, bardzo warto poznać te rany. I zobaczcie, to są tak naprawdę matczyne i ojcowskie rany, tak? I ja na swoich, w swoich programach dotychczas nie miałam tej perspektywy, ale już teraz właśnie od dzisiaj, jak ktoś przyjdzie do mnie na program Matczyna lub Ojcowska rana, czy czuje swoją wartość, bo tam też te wszystkie rany są jakby uzdrawiane, no to jest to już wzbogacone jeszcze o inne perspektywy, tak, których wcześniej nie miałam, czyli jeszcze lepszy jest jakby rezultat, bo jeszcze Ci daje, jak jakby zobaczysz, jaką Ty masz ranę, odkryjemy to, z jakim rodzicem, będziesz bardziej rozumieć, co Ci się w życiu przytrafiło, czemu masz takie dzieciństwo, no i będziesz mieć od razu więcej tolerancji do tego rodzica, no bo też zrozumiesz, że on miał taką samą ranę i to się tak ciągnie pokoleniowo, tak? <clears throat> Czyli te programy są cały czas wzbogacane, bo ja się cały czas też rozwijam, uczę się nowych rzeczy, doszkalam się. Poza tym, no im więcej klientów, tym więcej doświadczenia, nie? Więc z każdym programem, z każdą sesją, no to ja mam inne perspektywy, nowe i nowe doświadczenie. I, i wiem, że to, co robię, działa, jest skuteczne. To moje holistyczne podejście. I wiem, jestem pewna na sto procent, że o skuteczności tego, co robię, ale potrzebujesz wykonać te kroki, do których ja cię, ja cię podczas programu, po których ja cię prowadzę, tak? Czyli te rany z dzieciństwa bezwzględnie potrzebuje każdy przerobić, kto chce wyjść ze swoich problemów. Czyli traumy, za, za tymi ranami idą traumy, czyli trzeba jeszcze poradzić sobie z, z emocjami z tych, z tych ran. <clears throat> zintegrować energię od taty, od mamy, no wykonać po prostu te kroki, tak? Jeżeli ty wykonasz te kroki i wejdziesz w proces, wyjdziesz poza swój opór, poza logiczne myślenie, to ja ci gwarantuję stuprocentową skuteczność, tak? Zgodnie z twoją intencją, bo zawsze całe, całe programy i te wszystkie sesje, no to my nie uzdrawiamy wszystkiego tak po prostu, jak, jak idzie, tylko uzdrawiamy twoje życie zgodnie z twoją intencją. Czyli zależy też, co ty napiszesz tej intencji i jak ty to czujesz. Czy ty jesteś gotowy, żeby uzdrowić swoje życie, w jakim stopniu, tak? Bo to wyjdzie w tej intencji. I cały program skupia się na twojej intencji. Ja oczywiście cię czasem tam zachęcam, żeby tą intencję poszerzyć, ale bo, bo jest to możliwe po prostu, jak poczuję, że, że, że twoja jakby pojemność jest otwarta i gotowa, żeby przepracować więcej, żeby puścić więcej ciężarów i mieć więcej luzu potem, ale to od Ciebie zależy. I teraz, kiedy nie ma skutków yy, po sesjach czy po programach, takiego wow, nie ma takiej satysfakcji, kiedy Ty nie wierzysz, że to jest dla Ciebie możliwe <clears throat> i kiedy nie chcesz wchodzić w procesy, udajesz, że wchodzisz, tak? Albo wchodzisz w te procesy na pół gwizdka, to wtedy nie ma skutku, czyli jakby jak procesy nie wyjdą poprzez ciało, czy sama świadomość o tych ranach yy, też Ci pomoże, ale to jest taki mały kroczek, pierwszy. Natomiast, że rozpoznasz, że Ty masz taką ranę, to jest już dużo. Czy albo zobaczysz, jaką ranę ma Twój partner, tak? Albo szef pracy. To już jest dużo, bo będziesz już z innej perspektywy patrzeć. Ale trwałe uzdrowienie i trwałe wyjście z problemów może być tylko wtedy, kiedy przejdzie przez ciało proces, tak? Kiedy, kiedy przez twoje ciało uwolnią się emocje i traumy zablokowane w ciele i zmienisz przekonania. To jest też drugi bardzo ważny krok. Bo bez tego sama świadomość nie, nic nie da. Znaczy da coś tam, jakiś początek procesu, ale jak ty nabierzesz gotowości, to potrzebujesz przyjść, żeby, no, żeby sobie to uwolnić. I uwaga, ostatnio też ogło- takie ogłoszenie trafiłam, że pani szuka warsztatu, na którym może uzdrowić traumy z dzieciństwa, takiego grupowego, tak?
E, no i tam się uwolnić od jakichś emocji, lęków i tak dalej. No uważam, że warsztat jest uzupełnieniem. Ja też tworzę warsztat i niedługo go ogłoszę, o ciele i o traumach w ciele i w ogóle o szczęśliwym ciele, jak mieć szczęśliwe ciało, akceptować, szanować. <coughs> Natomiast e, ym, będę go niedługo ogłaszać, natomiast, bo się jeszcze go opisuję. Natomiast e, uważam, że warsztat to jest tylko dopełnieniem, to jest dodatkiem, że najwięcej daje praca jeden na jeden i nic tego nie zmieni. Ani nagrywany kurs, ani grupowy warsztat. No nic nie ma lepszego niż praca jeden na jeden, tak? Bo wtedy nie dość, że masz przestrzeń e, terapeuty, no to jest jeszcze to pole, tak? Pole, które zawsze wyrzuca to, co trzeba, e, jakby e, i, i to dzieje się e, e, jakby z prowadzeniem, natomiast e, no, na warsztacie też tak jest, jest znowu energia grupy, ale e, często jest tak, że e, niektóre osoby na warsztatach grupowych się wstydzą, się boją oceny, nie otworzą się, nie powiedzą. Inne się przełamią na przykład, pokonają swój opór, ale no są takie osoby, że na jeden na jeden by powiedziały, by się otworzyły, a w grupie tego nie zrobią. Yy, więc i potem po, po warsztacie na przykład jeszcze będą mia- mieć do siebie pretensje, czy jakieś żale, że, że się nie otworzyły, a mogły, miały okazję, tak? Więc różne są tutaj podejścia, ale ja uważam, że na warsztacie grupowym nie uzdrowi się dzieciństwa, tak? Na jednym warsztacie. Że to jest potrzebny proces. Proces taki krok po kroku. Krok po kroku. I zaufania do terapeuty, tak? Do osoby. No to tyle. Te rany, te rany naprawdę są mocne i nawet jak ktoś myśli, że on już tyle nad sobą pracował, już tu, tutaj robił sto ustawień, e, na przykład te, no, terapeuta od ustawień mógł tyle robić, bo ciągle ćwiczy i tam i tak dalej, czy sobie robi sesję na wymianki. Albo ja już tu tyle lat pracuję, jestem w rozwoju od dziesięciu lat, czy tam od piętnastu, czy od dwudziestu nawet, tak? W ezoteryce jestem tyle czasu. <clears throat> Ale jak masz nieuzdrowione rany z dzieciństwa i traumy z dzieciństwa, to co się dzieje wtedy? Masz cień, Masz cień, czyli taki duchowy narcyzm wtedy jest, tak? Taki duchowy narcyzm. <clears throat> I ciało ci pokaże, bo ciało zawsze mówi ty prawdę, więc ciało ci pokaże, czy masz jeszcze jakąś ranę, czy nie. Jak masz ranę, to masz też cień, tak? Nikt nie jest, myślę, doczyszczony tak na sto procent ze swoich cieniów i, i ze swoich jakby e, takich toksycznych części, e, bo no to, to już by był oświecony, już by tu nie miał co na ziemi robić, tak?